Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku pokażę wam w lustrze, że nie jestem wampirem. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. A więc zobaczcie. Widzicie? Jestem tylko zwykłym człowiekiem. Więc nie ma potrzeby się śmiać ze mnie, ani nic takiego, bo widzicie, jestem stuprocentowym człowiekiem, który nie jest wampirem. I nawet, zobaczcie, nie mam zębów bardzo długich. To nie jest gadka wampira, tylko normalnego, zwykłego człowieka, jakim ja jestem. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek o udowodnieniu o tym, że nie jestem wampirem, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.